To wy sami wybraliście sobie obszar tematyczny, który was interesował, wybraliście sobie temat i mogliście zrealizować, jak tylko chcecie. Na przykład to, że moja grupa wybrała sobie jako obszar, który ich interesuje szczególnie, astronomię, wcale nie musiało się skończyć realizacją sali do astronomii. Myśmy myśleli o teleskopie, który samodzielnie zbudujemy, rozważaliśmy też astrofotografię, można było pomyśleć o samodzielnych obserwacjach nieba, ale to grupa decydowała o tym, w jaki sposób będzie realizowała dalej projekt.
Salę. A jak ona teraz wygląda? Dosłownie wczoraj wróciliśmy z ostatniego przeglądu sali i byliśmy zachwyceni. Wchodząc do sali, widzimy olbrzymią powierzchnię 7 na 5 metrów powierzchni podłogi plus 2,5 metra wysokości. Wszystko pomalowane na czarno, ciemno. Na ścianie po 5 panelów fotograficznych ze zdjęciami meteorytów, gwiazd, planet, mgławic. Przepiękny obraz tak różnobarwnej gamy barw. Oprócz tego na podłodze są wymalowane orbity, po których będą krążyć planety.
Często nie wiemy, czym różni się nasze ulubione masło od innych. Weźmy na przykład masło ekstra, a masło śmietankowe. Masło ekstra jest pasteryzowane i ukwaszone, za to masło śmietankowe jest produkowane ze śmietany nieukwaszonej. Czym one się różnią? Masło ekstra jest o wiele zdrowsze, za to masło śmietankowe jest cenione za jego walory smakowe.
Dziennie krowa daje około 32 litrów mleka. Są oczywiście też wyjątki. Rekordzistka daje aż 64 litry.
Tak naprawdę do tej pory nie wiedzieliśmy zbyt wiele o butach. Dzieliliśmy buty na wygodne i niewygodne, zimowe i letnie.
Ale jak ta makieta wygląda? Proszę Państwa.
Produkcji mogliśmy zadawać mnóstwo pytań, więc atmosfera panująca w zakładzie była naprawdę świetna.
No, idąc sobie przez ulicę, na pewno troszkę więcej może zwracam uwagę
Na twarz, tylko na buty.
Tak, na buty. I na przykład nawet dzisiaj idąc do szkoły zauważyłem, że szła jedna dziewczyna. Spojrzałem na jej nogi, lecz mój wzrok ukierunkował się na jej stopach. Zauważyłem piękne żółte sandałki i od razu przyszło mi do głowy wszystko, co wiąże się ze stworzeniem tych sandałek.
Mamy wiele, wiele okazji, żeby się czegoś nauczyć. Zobaczcie, że te projekty będą dalej żyły, bo projekt Astronomia to sala, która będzie przecież dalej działać. To nie jest, że skończyliście teraz w środę otwarcie, a potem całe plany tutaj są przedstawione. Po butach zostają ślady w postaci fantastycznej, mniemam, strony, ciekawej, rozbudowanej, takie się chętnie ogląda. Co do mleka, no właśnie, to co pan profesor Wróblewski powiedział, który z was zapamiętałby po przeczytaniu z książki, czy wysłuchaniu nawet jakiegoś mądrego czy ciekawego wykładu, tyleż informacji, jakie były szybciutko przedstawione. Więc myślę, że to są rzeczy, które Które są nie do przecenienia, które trzeba kontynuować, a radość, którą w tym wszystkim macie, powoduje, że my, wasi opiekunowie, też tą wielką radość mamy. Także dziękuję wszystkim za zaangażowanie i wierzę, że będziecie w ten sposób niejednokrotnie jeszcze pracować. Dziękuję bardzo.